Dziękuję. Jest tylko jeden, jedyny sposób, aby zostać prawdziwie przemienionym. Religia w swojej istocie nie może cię przemienić ani zmienić twojego wnętrza. Jedynym absolutnie pewnym sposobem na głęboką i trwałą przemianę jest nieustanne oglądanie chwały samego Boga, która w pełni objawia się w jaśniejącym obliczu Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Duch Boży w nadprzyrodzony sposób. Kiedy z uwagą oglądasz Jego chwałę, to głęboko cię przemienia. Przemienia cię na wspaniały obraz Chrystusa. A Biblia mówi, że to Duch Święty jest tym, który naprawdę oświeca twoją duszę. Tylko Wszechmogący Duch Święty może w pełni objawić w twoim sercu prawdziwe i miłosierne oblicze Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela i Pana. A to dzieje się, gdy On oświeca twoje serce. I wtedy po prostu oglądasz jak w zwierciadle, w sposób niezwykle wyraźny chwałę Bożą, która objawia się w pełni w obliczu Jezusa Chrystusa. Ale Biblia, Słowo Boże wyraźnie mówi o całym pokoleniu, które wstąpi na świętą górę Pana i będzie tam oglądać Jego niezmierzoną chwałę. I wierzę z całego serca, że to właśnie jest nasze pokolenie. To nie będzie tylko jedno pokolenie. To będzie całe pokolenie, które nie będzie bało się ognia. Kto wstąpi na górę Pana? Kto będzie szukał Jego oblicza, Jego świętego oblicza? I on otrzyma Jego oblicze. W głębi serca Jezusa było wielkie pragnienie, aby przynieść ogień na ziemię i rozpalić go w ludzkich duszach. Że Duch Święty, ten Boży Duch oczyści nasze serca. On doskonale wiedział, że Duch Święty w swojej nieskończonej mocy uświęci nasze serca, czyniąc je czystymi i świętymi. On wiedział, że Duch Święty, ten Boży Pocieszyciel, wyleje swoją bezgraniczną miłość Ojca na nasze serca, wypełniając je całkowicie i trwale.
Kto wstąpi na świętą górę Pana, kto stanie na Jego świętym miejscu, w Jego obecności, w Jego chwale? Ten, kto ma czyste ręce i czyste serce, kto nie podniósł swej duszy do marności i nie przysięgał fałszywie. To jest pokolenie tych, którzy Go szukają, którzy szukają Twojego oblicza. Z Marílii w Brazylii, młodzież Brazylii, ta wspaniała i pełna nadziei młodzież należy do Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela i Pana.